Hej, z tej strony Corleone. Dzisiaj krótka informacja na temat serwera bestplay. Otóż 14 lutego za 3 dni na serwerze bestplay odbywa się event. Nie wiadomo jaki event, ponieważ jest to niespodzianka ze strony administracji. Wiemy tylko tyle, że mają być przewidziane nagrody oraz że administracja po prostu ma zrobić jakiś event dla chłopaków i dziewczyn. Także na pewno 14 lutego będzie można milo spędzić czas na serwerze oraz po prostu dobrze się bawić. Także zapraszam Was na serwer 14 lutego za 3 dni. Na pewno będzie coś fajnego, wartego uwagi. Pozdrawiam i zapraszam. Hej!